Okej, witam was TheWojtas dziewiętnaście w kolejnym odcinku Pokemon Fire Red. I tak, y, odcinek miał być tam wtedy na Mikołaja, no chyba nie będzie. Czekaj, nie, tutaj idziemy najpierw po tego po itema. To nie jest poke... ten Pokeball, no jakiś item, bo ja znalazł potion, o fajnie. Włożył potion do kieszeni. Dobra, i jeszcze sobie idziemy do sklepu. Czekajcie chwilę. No dobra, dobra, pieprzyć, stoper. Okej, to był ten sklep. Co, że e, już jak powiedział coś i że przerwał. Aha, miał być na Mikołaja, no, że prąd wyłączyli i mi się wyłączyło nagrywanie, te przesyłanie, no fajnie, nie? Jeszcze w Mikołaja! Jak oni tak mogli? Co to jest za w ogóle za jakaś chałupka? A to jest jakaś sala. Ej, ka kaj skok małpa. Jakaś coś jest w tych kwiatkach? Nie wiem, bo niekiedy jest. Umiesz przeskoczyć? No, nie umiesz, przez taki potek. Co to jest za chałupa? Ej. A, do, dobra, dobra, więc to jest. No. No dobra, spieprzaj chłopie. Pieprzy jakiś łysy chłop. No, jakaś mała dziążka skok. Nie, zajrzę to nacisk mnie chyci. Chy, chyba zaro chyci. Dobra, idziemy, idziemy. Postaram się chyba dzisiaj wciepnąć. Może nawet dwa. Hej. Nie, to jest centrum. To był przecież sklep. A tu, dobra. Mamy chyba dużo kasy, to kupimy. Cześć, mogę w czymś pomóc? Nie. A mogę coś ukraść? Nie, to nie. Dobra. To potion. Ile? Trzy? Cztery, dobra. Więc potion w ilościach cztery, no. Bardzo proszę, no, dziękuję. A to jest anti... Antidotum. No dobra, no. Jak w formie sprayu leczy jednego Pokemona ze stu. A, jak go otruję, dobra. Nie jeden, ja pieprzę, nie. Nie. O, szybciej, szybciej. Dobra, pięć kupimy, jak już są takie tanie. No i jeszcze, no, tak, a co to jest Fire Hell jakieś? Lek w formie sp- sprayu czy coś. Leczy jednego z Pokemonów z paraliżu. One się chyba same leczą z paraliżu. Dobra, tu kupimy ile? Trzy. Dobra, no kupimy jeden może ten paraliż coś tam. Ale jak z tego co wiem, to one się same z tego paraliżu. Ale lepiej kupić.
No, no, ja, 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 tak, tak. A Paragon? W niczym. Ja pieprzę. Dobra, to idziemy może najpierw do góry zobaczyć, co tam jest, a później tą ścieżką. Nie wiem, jak teraz trzeba było iść. Tu jest stary dziad. Co to jest tam? Porada. O Pokémony zwiększa swoją kolekcję. Droga numer dwa. O! Niech będzie, no to idziemy tędy. Nie wiem, czy dobrze idziemy. A to zobaczymy może jeszcze, co tam jest w takim razie. Bo nie chciałbym czegoś ominąć. A może tam na nas czeka jakiś boss. Nie wiem, co tam jest w ogóle. No, hopku, idź, idź. Może jakoś przyspieszyć, nie. Droga dwadzieścia dwa? Nie, to już mi chyba trochę za daleko poszło. No, lepiej iść do góry, bo nie wiadomo jeszcze nas jakiś chyci. Nie wiadomo kto. No, a dziadzie, stoisz na środku drogi, nie da się przeleźć. No, fajne drzewka. Tu może coś jest w tych kwiatkach. Nie ma nic. A przejdziemy, zobaczymy, co tu możemy chycić. Mankey? Nie, daj P J. Czemu, czemu tam jest takie coś dziwne? Zbysiu. Czekajcie. Pokemony. Może sobie zmienimy na dzióbka. Dzióbka. Zobaczymy, co potrafi. I dzióbek. No chyba będzie sroł. Widzicie te skrzydła, jak go rozpuścił? Jadymy, nie? Pazury. Raz słabszy, no ale to pod... Zmieniaj, zmieniaj, zmieniaj. Zbysiu, idź. Dzióbek, wracaj. Idź, Zbysiu. Zbysiu. Pazury. No. Ale Zbysiu. A może bąbelki na ptoka? Zamydlimy mu oczu. O, oczu. Oczy. No. Nieźle. Oj. Ale dobra, no. To jak, prawie tyle samo zajmu, zaatakuj, atakuje, no. P J mdleje. Aha, już myślał, że nasz. Ja pieprzę. Zbysiu piętnaście, a Dziubek ile? Też piętnaście. Dobra, no.
Co to za jakaś chałupa? Co to jest? Nie. Ej, no nie przeskakuj przez ten płot, baranie. Kaj my to idziemy? Rattata może jest mały, ale potrafi mocno ugryźć. No, godoję. Złapałeś już sobie jednego? Nie. Mhm. To wielki labirynt, uważaj, żebyś się nie zgubił. No dobra, nie zgubia się. Jo, kaj tam. Forest. Uważamy, co to za dziad tu stoi. Przyszłeś tu z kolegami, żeby złapać parę Pokemonów? Robaków? A, robaki, no one są niefajne. Wszyscy rwią się do walki. Nie wiem, czy nie powinienem... A, bo tu se potrenujemy, bo robaki to nie są zaś takie siłacze. A tu. Wojtas znalazł potion, fajnie. Użył, włożył. No i co tu znajdziemy? Nigdy nie łapałem robaka, może sobie jakiegoś złapiemy. Co to jest? Ten. No. Caterpie, właśnie. Idź, Zbysiu. Nie wiem, łapać go. A, a srał to pies, bo to jest taki... Takie robaczki to są słabe. O matko. Co on robi? Paraliż. A, szybkość. No. Co jest morderza? Morderza, no. Będziemy wolni jak żółw, chłopie. Sucharek. U, aleś mi walnął. Co te po moje Pokemony takie słabe? Nie, ja tu muszę ćwiczyć. Caterpie mdleje. Zbysiu zyskał trzydzieści siedem punktów H P, no. Na pewno, no. Bo myślicie, że wam uwierzę. Co to? A ten. Wedel. No właśnie. Idź, Zbysiu, no pokaż mu, jak się walczy. Dobra, ostatnia walka, potem sobie ich potrenuję i zobaczymy się za chwilę. No, no, Zbysiu, szybkość spada, no to jest chyba ich specjalny atak. Zaj będziemy wolni jak żółw. Będziemy się ruszać jak żółw w smole. Ja potrenuję, nie wiem, do jedenastego levela wszystkie i potem się zobaczymy. No za chwilę, no jeszcze no do końca tej emocjonującej walki, w której spadła nam szybkość. A my wykończymy tego Wedla i cios krytyczny. No to jest Wedel, to jest jakaś czekolada, nie wiem. Jeee, dziewiąty poziom. trzynaście, no. Teraz będzie rozpieprz. No to...
Okej, dobra. Tak, zaraz wam powiem, co się stało już. Przyszłem tu z kolegami, by... Aha, już jak się go pytał, zapomniałem. Tak. Yy, wam pokorza. Dziubek na szóstym, Zbysiu na dziesiątym. Yy, gdzie? Tu chyba? Yy, jak to się oglądało? O pieruna, nie pamiętam. Yy, dobra, to pokażę wam w praktyce. To trzeba iść. Idziemy tą drogą najpierw. Yy, tak. Cyndaquil, nasz Zbysiu, poznał atak jakiś wodny, nie wiem. A Dziubek też coś poznał. Jakiś sand atak? I coś jeszcze chyba, bo już... O, właśnie to, ale to ja pokażę wam, no. Jakieś żyganie. Albo no właśnie, to są te, te... To co wysrał, no, bo on zawsze sra i potem tym atakuje. Godowe, godołek wam. To ma jakiś ukryty cel. Dobra, ale teraz wystawimy naszego Zbysia. I zobaczymy, bo jeszcze też sam tego nie widziałem, bo przed chwilą dopiero zdobył dziesiąty level i... No dobra, używaj se, spudłował bardzo pięknie. A to jest to, dobra, no i co to? Aha, obrona rośnie, takie coś. Myślałem, że jakiś wodny atak. Teraz obrona spada. A szybkość. Dobra, no to nic nam nie pozostało jak pazury. No już całkiem nieźle atakuje. No czekam na to, aż za zabiję jednym ciosem nasz. No spado, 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 no dobra. Spudłował Zbysiu, no. Myślałem, że nasz spudłował. To by nie było tak ciekawie. Bo my... Gdzie my teraz w ogóle mamy iść? Do następnego miasta chyba. No idziemy, nie? Nie wiem, jak się stąd wyjść. O, tu jest jakiś item. O! Kakana, kakuna. Kakuna, nie kakana. A to co Jorzek tak, y, ten. To że tak y, i tak zamilkł nagle, jak rzekł przed cięciem, to tu mi mama wlazła do, do izby pokoju. I taki szok. Ale dobra, no. Dziubek, użyj pazurów. Patrzcie, jak nasz dziubek atakuje po, po prostu pięknie. Co to jakoś... Co on to robi? Świeci się, migo. Jakaś małpa, co? No dziubek, ale nie rób jaj.
Robaki... Roba, robaki. No, robaki to są chyba najbardziej bezużyteczne Pokemony w grze. Przynajmniej te, co my tu walczymy, te Wedle, Kakuny i te Caterpie. Jeszcze jest no ten, ten zielony taki. Jak on się tam nazywa? Co? Co on to robi? Aha, bo on sobie robi obrona. Nie za dużo to dlatego. Zaraz mu tak urośnie obrona, że się sam zaatakuje, zobaczycie. Nie no, żartuję. No, a my zrobimy obrona spada i ciekawe, co by to było za walka. Już nie wzrośnie. A, ale to był zły cios. To był dobry cios, no to był zły ruch. O, tak mi chodziło. Wszystko się ze sobą połączyło, dobra, no. No mogło tak zrobić. Ten pasek Zbysiu, no dwadzieścia pięć, super. Idziemy po itema. Znalazł Pokeball. O, to, to dobrze. Dobra, to idziemy na zot. A tu... A, dobra, idziemy tam w prawo. Zaś Wedel. Ale z Wedlem szybko się, no może nawet dziubek rozprawi. O. Co to? No nie zatrucie. What ty? Aha, cios krytyczny. Idź. Pokaż mu, jak się walczy. Zbysiu. Zbysiu, skop mu dupsko, skop mu dupsko, Zbysiu, bo... Aha, obrona spada, no. Na pewno, no i... Aż, a, szybkość, no zapomniałem, że to ich jest specjalny atak. I zaś pazury. No. Dziubek, kolejny poziom? Mm. Ja, ja, mo. Jest. I jakie mamy? Szybkość ataku mało, no ale dobra, no nawet dobre są statystyki. Dobra, to idziemy tędy i kamy dojdziemy. Tu do jakiejś tabliczki, co to tu pisze? Na zatrucie najlepsze jest antidotum. Dobra, to wiem. Kamy tu poszli. To w ta strona. No, Caterpie. Dziubek. Pokaż mu, jak się walczy. No, nieźle. A ty? A jeszcze jeden atak, potem zmienił na tamtego. Żeby oba doświadczenia dostali. Nie wiem, czy... A nie, nie, dobra. A szybkość spada, no jak zawsze Pokémon zmień. I kończymy z panem.
Najlepsze było to. Przed chwilą rzekł tego i od razu zmieniłem e, na niego, a on go do. Jo się znaczy. No jo w grze, no tak. Dobre, już za dużo zrobiłeś, wracaj. Hm. Nic nie zrobił, ten pieprz jakiś taki, no. piętnaście, Zbysiu, piętnaście. No i mogę iść nareszcie. Co to za babucha jakoś? Tutaj Pokémon bez... A no to... To se kup, no. O, tu chyba z nim będę walczyć. Bo to jest jakiś trener. Hej, masz Pokemony? Chodź. Okej. Zobaczymy, co umiesz. Zobaczymy, co umiesz. Uwaga, pierwsza walka z trenerem. Z tą siatką, ja z tą siatką. Uwaga, bo mnie dobrze poprawię. Dobra. O, patrz. Rick jakiś. Dobra, Rick. Zaraz będzie... O, o, na szóstym toś poszalał teraz. No. To był dobry ruch. Bardzo mi się takie ruchy podobają, jak obrona spada, a nie atakujesz. Dobra, ale ja ci teraz pokażę drugiego, żebyś się nie obraził. Atakuj, Zbysiu. Wróg użył... Aha. Cios krytyczny? Nie. Ej. Nie, Zbysiu zatruty. Chyba im. Uuu. Będzie źle. Jezus, jeszcze z... A dobra, mogę użyć potiona teraz. On, on no chyba jeszcze ma jednego Pokemona. On, y, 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 język mi się plącze. Zyskał... O, nareszcie jakieś konkretne exp. Konkretny exp, dobra. Caterpie, czy zmieni Pokemona? Nie, dobra, walcz dalej. Caterpie, dobra, no. Torba, lepiej się uleczyć może. Użyj, no to dobrze, że my to kupili na kim? No na tym, nie? Truciznę i wróg Caterpie użył. O, obrona spada. Tego, że jak się nie spodziewał, naprawdę wam powiem. Bardzo... Nie, już nie w ta torby. Bardzo dobry ruch. Bardzo nieprzewidywalny, cios krytyczny i tak możesz walczyć. Dobra. I czekaj. Albo dobra, za chwilę sprawdzę.
Yy, co to było teraz? Jakiś spadek. Cios krytyczny, o, bardzo ładnie. I tak masz walczyć, no godłem ci. Uuu. Bardzo, to było odważne. O, i dostanę jeszcze kasa. Dobra, ale no kończymy, bo już nie wiem, ile ten odcinek trwał. Nie, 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 nie. Pożegnamy się z tym, co już przegrał. A tu coś może jest. Halo, halo, panie. Dobra, popatrzymy się mu w twarz. No bo nie, no, do nas muszę. I żegnam was, thewojtas dziewiętnaście, na razie.